I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
No, rozśmieszasz mnie.
Gdzie?
Że gościu cię wkurza z auta i już masz zepsuty film.
Nagrywasz wszystko?
Muszę mieć to udowodnione. Jak ty tutaj, jak ty tutaj brzydko mówisz na ludzi.
Kieruj się na północ.
Ah, pogoda będzie piękna. Hmm.
Standardowo, bo jedziesz, jedziesz nad polskie morze, pada, a nie wiem gdzie jest.
Memy są już takie właśnie. Ale ten, ale w tamtym roku było to samo. Poszliśmy nad morze, to lało. Pamiętasz? My jeszcze w bluzach, w kurtkach, nie?
No.
Na koniec świata, przysięgam. No nie, to jest, to jest koniec świata.
A czemu koniec świata?
Gdzieś ty nas zabrał.
Za sześćset metrów skręć w lewo.
To jest, to jest prawdziwa miejscowość wypoczynkowa.
Tam jezioro widać.
Kopań Cabana.
Chyba tam po prawej stronie. Ej, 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 ej.
My tutaj skręcamy w lewo i chyba jesteśmy na domkach.
Jo.
No, dobrze.
O, plaża, widzisz?
No, to będzie dziś chyba jakoś to.
Plaża beach.
Jedziemy.
Tam jest jezioro, pa.
Plaza!
Aha.
Nie.
Także Kopań wita.
Na zdrówko.
No ja nie chciałem zepsuć wakacji.
Nie chciałeś zepsuć wakacji?
Nie.
A czemu zepsułeś?
O, patrz, sklep tyskie.
Ja nie zepsułem.
No, drugi.
O, elegancko, ja to lubię takie.
Wypożyczalnia sprzętu, proszę.
Ja to lubię takie te.
Ej, ale to serio, wjeżdżając do Darłowa, a tutaj to tutaj bardziej...
Pa, jakie jezioro piękne.
O, to tam jeziorko, to tutaj bardziej się czuje klimat.
O. Patrz, jakie wielkie jezioro Kopań.
No.
Nie kopani.
Jezioro Kopań, tak. Z jednej strony morze, z drugiej jezioro. No, ale droga, droga y, masakra ogólnie.
Góry jezioro, a drugiej plaża. Nie, ale jej.
Będzie plaża, normalnie masakra.
Ło.
Tak, nie mogę to ujawić.
Tutaj to już jest w ogóle.
Uuu, to grubo jest. No i osiem godzin prawie.
Jakimś autodromem jedzie.
Tata zabrał nam naprawdę kilka wakacji.
Ale patrz, jak tu jest pięknie. Tam idziesz sobie na jeziorko, no kurde, cud miód i malina.
Agroturystyka, proszę. Ale patrz, jak oglądaliśmy ten w tamtym roku, to, to oni w tamtym roku wybudowali te domki, to przecież praktycznie było pusto.
Za sześćset metrów skręć w prawo.
Wszędzie. Nie no, przysięgam, to jest koniec świata.
Mama.
Jedziemy na koniec, przyjechaliśmy na koniec świata.
Mówiłem, że tu nie ma jeziora.
Jeziora jest jezioro, wiesz, tam po prawej stronie było. Mm.
Mama, przecież pająk tu jest fajnie komban kambana.
Patrz, na koniach można jeździć.
Kopań kabana. A co, chcesz się...
Jezioro tam super, kurde.
Tam jest jeziorko, a chcesz się przejechać?
Konno?
No.
Nie wiem.
Nie chcę tam
Jeździłeś kiedyś?
No pewnie.
przyjechać.
Jeździłeś?
No a nie.
Ja też jeździłam, chodziłam na lekcje.
Nie chcę tam. Ja to jecham na wakacje.
Tam jest chyba jeziorko. Na wakacje, o, to są nasze domki tam po lewo?
Gdzie jest?
Nie, to nie takie, nasze są jakieś takie jaśniejsze. Ale patrz, tutaj jest, tutaj już jest pełno, nie?
My w prawo skręcamy zaraz.
Domków i w ogóle.
I tam są chyba nasze gdzieś.
O, możliwe. No.
Takie mamy domki. Mamo. I
W tamtym roku Sarbinowo pełno ludzi, że nie było gdzie czasami palca włożyć, a w tym roku <laughs> totalne odludzie.
mama, mówiłem, że tam nie będzie. Tam nie będzie. Ma Lili, Lili, tylko mama trawkę.
Aha, tam morze chyba, nie?
No.
Ma Lili, ma Lila tylko samą trawkę.
Widać już. Samą trawkę widać.
A nie ma ani plaży.
A nie, tutaj nie. Budują jeszcze, Boże, ale naprawdę.
Kurde, ale tak sobie teraz myślę, że wiesz, jadąc na przykład do tego, do Darłowa samochodem, to musisz jechać tym autodromem cały czas. Patrz, ile to czasu będzie zajmowało tutaj, o.
Na dzieci nam nabrał tatuś.
Mhm. Ale naprawdę dużo to, kurczę, na tym zdjęciu to wyglądało tak, jakby nic nie było, nie? A tutaj jest...
Ten prawo.
Skręć w prawo. <laughs> Mamy co bar? Jak burger bar, o.
No, a, super.
Proszę. No, ale droga jest po prostu, no, słuchajcie. Iście.
Za sześćset metrów miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
Yy... Co?
Ten burger bar.
Gdzie sześćset metrów?
A za sześćset metrów, Boże, ja ten, ja pierdzielę, no. Serio, bo już, ej, już normalnie się trochę mnie przeszło, że nas oszukali albo co.
A burger nie lolule.
No, tutaj sobie przyjdź pa, na obiad.
Idziemy na małe.
Wejdź na burgera do mnie, proszę bardzo, piwko party, no, za, <laughs> piwko za dychę.
No, piwko, patrz. Piwko za dychę. No to spoko cena.
No, także y, zaraz będziemy. W końcu, w końcu.
Mama, ile będziemy na morze?
O, która jest godzina? No, osiem godzin, patrz, za chwilę wybija. Że mamy taką dróżkę, możemy spacerować dużo, czyli aktywnie spędzać czas.
Teraz było.
O, to są chyba nasze domki, nie?
Nie, znaczy są po lewej.
Po prawej stronie.
Po lewej.
Po lewej, mamo.
A po lewej. A, to tutaj są te domki, o,
Tam są nasze.
Po lewej są.
nasze. Ale tutaj też, o proszę, ile domków, a nasze tamte.
Nie jeźdźcie dziurę.
Ale ogólnie w tamtym roku, jak zobaczyłam to na zdjęciu, to mówiłam, ale za dupie nic tam nie ma. Patrz, ile tutaj jest tych, nie?
No jest, ja wiedziałem, że są domki, bo ja widziałem na mapach.
Dużo, dużo.
O, jaka palma nas wita piękna.
Gdzie?
Palma jaka nas wita.
O, proszę, a to już nasz jest kopy, nasza... Uff. O, Kopań Kabana, proszę bardzo. Jest siatka, widzisz? Boisko do siatki mają.
No.
Proszę, wita nas Kopań Kabana. Nasz domek numer sześć, tak?
Pięć.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
pięć? O, proszę. Gdzie tu?
No dobra, już.
Tam masz bramę. Także jesteśmy. Są rowerki.
Mama.
Dobra, to leć tam pogadać. I ten.
Tata?
Dojechali szczęśliwie i,
To nie. Tata to kombajn kabana.
i cali. Także kochani, hej, hej, dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu, vlogu już wyjazdowym. E, słuchajcie, dojechaliśmy właśnie do naszej miejscówki w Kopaniu, Kopań, miejscowość, e, a e, domki Kopań Kabana. E, także przyjechaliśmy, całe szczęście zdrowi. E, droga była straszna, bo jechaliśmy e, pięćset tam pięć chyba kilometrów mieliśmy i połowę jechaliśmy autostradą, super, a połowę jechaliśmy takimi normalnymi drogami, a już końcówka to była naprawdę, powiem wam, że e, ja byłam przekonana, że będę wolała jechać normalną taką, wiecie, drogą pomiędzy jakimiś zabudowaniami, domami, jakimiś miastami, e, że autostrada jakaś tak, wiecie, mnie zawsze trochę przerażała, ale jednak zdecydowanie autostradę wolę.
Mama, mama, ile to nie kombajn kabana?
To jest Kopań Kabana, tutaj będziemy teraz mieszkać.
Mama, Lili, ile nie ma piasku?
Nie ma piasku, bo trzeba iść nad morze, wiesz? No, także pogoda taka barowa, dwadzieścia stopni, tak? Trochę deszczu padało po drodze, trochę słoneczko wyszło.
Mama, ale ja jecham na morze.
No ale... Dzień dobry.
Siema.
Nie ma.
Siema go.
Także słuchajcie, no.
Spałeś, gościu?
Nie.
Spał jeszcze, no. Spał dwa razy, dwa razy spał.
Spałeś? Ufalałeś? Na morzu się nie śpi.
Ale
No,
No i
niby ja mi pan zamku przecież.
także słuchajcie, jesteśmy. Najpierw na obiad pojedziemy.
zewnętrzna strona nieciekawa.
No nie w ogóle, ale nie powiem ci, tutaj jeszcze czuć trochę, że to są jakieś wczasy, ale w Darłowie to w ogóle.
No dzisiaj tu cichutko jak te.
No, bo w Sarbinowie mieliśmy dino za plecami.
Jak ta lala. Dla typowe dla odpoczynku właśnie.
Więc było... No właśnie. Masz drzewa, naturę.
Mama, ja chciałem jechać na morze.
Dwie godziny. I ten, to też ty sobie wjedziesz tutaj, ja sobie stanę tam, nie?
Czemu?
No, parking jest jedno miejsce.
Bo jest jeden parking taki strzeżony, nie? Monitorowany ten, no to jak tam chcesz.
Ja to i.
Ale nie no, tw twoim autem nie będzie się jeździć, to twoje nikt tu
Mama, ja chciałem
A twoim
wjedzie, a moje to...
jechać na
będziesz jeździć?
No bo do sklepu czy coś, wiesz, Bartek mówi, tą na pewno pojedzie do sklepu czy coś, nie?
morze.
No, dobra.
A, no to jak tam wolisz.
To ty wjedziesz, a tam jest tam drugi, tak?
Zbieramy się, jedziemy na obiad, bo za dwie godzinki możemy przyjechać, bo ogólnie od piętnastej się doba zaczyna, ale możemy przyjechać yy, o czternastej, także spoko. Pojedziemy, zjemy obiadek i yy, przyjedziemy. Rowery są fajnie do wypożyczenia. Widzę dwa, cztery, sześć, siedem rowerów.
Mama, ale, ale nie na wabi.
I mały jakiś. Spoko.
Mama, ale mama, to nie jest są duże.
Także... Duży, ale tam jest mały, ale jest też rower Ignasiu yy, z, z siedzonkiem. To ty byś w siedzonku siedział, wiesz, i będziemy cię wozić.
Jak?
No, także musimy w ogóle ogarnąć, gdzie co jeść, zjeść i w ogóle, nie? Weź!
Nowe.
Do czterdziestki to mi jeszcze daleko. A, poczekaj, bo oni nie jadą jeszcze.
No dobrze, no to będziemy sobie pyrkać.
On po tej e, autostradzie tutejszej. Tyr, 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 tyr.
No. Ja pierdzielę, w ogóle co inaczej ją wyobrażałem.
Ale e, widać od razu, że miła, nie? O.
No, w ogóle cieszę tą japę, normalnie tylko tam wszedłem już się...
Widać, że ten, ale ogólnie pisali na tej, na stronie dużo takich pozytywów i nawet ostatnio na Instagramie jakaś pani udostępniała tam od nich relacje i było też właśnie, że właściciele tacy przekochani, że gdzieś tam synkowi nawet kapelusz kupili, nie?
No.
I wracał właśnie w kapeluszu od państwa. No.
Weź tu szukać jakąś...
No, na obiadek!
Gdzie?
No do Darłowa gdzieś jedziemy, nie?
No jak gdzie? Do Orłowa chyba. O, Aleksander. No, jedziemy gdzieś, no trzeba coś zjeść.
No.
No myślę, czemu nie jest?
Menu. Pierogi ruskie halibut. Halibut z ziemniakami, potato pancakes, fish and chips, mozzarella. Tu masz ceny chyba.
No ale wiesz, że taki jakiś obiad jest ala schabowy.
Dania mączne, dania dla dzieci, piętnaście dziewięćdziesiąt nuggetsy, zupa rybna siedemnaście złotych.
Aleks to będzie chciał pewnie schabowego. O, jest zupa rybna.
Co?
Jest zupa rybna.
No jest, dania obiadowe, placek po węgiersku dwadzieścia sześć, kotlet schabowy, frytki dwadzieścia cztery, no normalne ceny, dawaj tam.
Normalne. A co jest, y, gdzie to? Do tego myślisz?
No nie wiem, no to... to...
No dobra, ale no to dobra, ale czytałeś opinię, a jest dobra, cztery i pół. Tawerna bałtycka, restauracja, dobre jedzenie, o. Dobra, o Jezus Maria, jakie wstrząsy. To pojedziemy tutaj, zobaczymy. Ale ładnie wygląda na talerzu, nie?
No spoko. A, a czekaj, no to trzeba wziąć tą trasę, nie? Tam trasę. To możesz swój wyłączyć już. Okej. Boże, pytań trzysta milionów. My ostatnio mi się wgrywało ten <coughs> sześć minut, dwa przecinek dwa kilometra. Spoko. Droga na plażę, co to może? Droga na plażę, tu.
A dałaś tę nawigację? Ile to się jedzie?
Tak, ja mam to No mówię ci, że dwa, nie, dziewięć kilometrów, teraz się zmieniło. szesnaście minut.
Kurde, daleko.
No to co? I tak mamy czas, nie? No a widzisz, to oni osobiście sprzątają domki, nie? Co?
Nie, chyba nie.
No jak widzisz, ona z płynem wyszła. Pani szefowa.
Nie.
No. Ale to Darłowo przecież jest tutaj, aha, ale może tam właśnie ta część taka e, turystyczna.
No patrz, oni teraz tam staną i czekają, aż ja będę jechał. Ja nie będę
To, a nie możesz bardziej ten po trawie tutaj, nie wolałbyś? Nie będzie lepiej?
Tutaj przyjechał. Dobra.
No.
Kurde, tam lepiej to jakiś bąk zaraz wleci.
No. Właśnie, ja się boję najbardziej właśnie takich bąków. U nas kiedyś właśnie dziewczyna, mówiłam ci, miała wypadek, tak, nie? O, tutaj może być nisko. Bo otworzone okna w lato jechała, a bąk wleciał i ona, wiesz, chciała się odganiać i straciła panowanie. Też zawsze się boję, dlatego je zamykam. No.
Gdzie ta nawigacja jest?
Dobra, słuchajcie, my już jesteśmy, już się zameldowaliśmy, zapłaciliśmy, rozpakowaliśmy e, i już jesteśmy po obiadku. Jedliśmy w Tawerna Bałtycka, to się nazywało?
Coś takiego.
W tawernie bałtyckiej bardzo duże porcje, bardzo dobre jedzenie. Cenowo myślę, że ok. Porcje trzydzieści pięć złotych, czterdzieści, ryba więcej, bo tam ryba jest po prostu tyle, ile waży, to tam chyba cena, nie wiem, zależy od rybki, piętnaście trzynaście złotych. Oj, będzie teraz chyba wiało, nie wiem, czy będzie słychać. No i moim zdaniem ceny takie przystępne. E, już! I co? No i po obiadku się zameldowaliśmy, ogarnęliśmy, później wam pokażę domek.
Wszystkiego.
No i co? No kurde, przybliżenie gdzie tam. Obraliśmy się, ale jest ciepło, wypogodziło się bardzo. Jest cieplutko nawet na krótki rękaw, czy nawet na ramionczkach, ale wzięłam katankę.
Ja idę pływać, ha, będę pływać w morzu, oczywiście.
Tak. <laughs> Wzięłam katanę.
A ja też wejdę i do basenu.
Bo żeby się, wiecie, nie wracać. Mamy tutaj rzut beretem w ogóle do y, morza. No tak naprawdę ta prosta, tylko do pokonania i tam już jest morze.
Wiecie, wiecie, kochani, co jest najlepsze?
Więc idziemy.
Kilka metrów od, od naszego domku mamy basen.
No, basen jest podgrzewaną wodą, także można korzystać. E, no, a domki wam pokażę później w środku, bo tak naprawdę się, wiecie, rozpakowaliśmy dwie rodziny, dużo rzeczy, dużo do jedzenia, e, dużo kosmetyków, ciuchów i tak dalej, więc No, najpierw takie sprawy organizacyjne, później coś wam nagram, pokażę, bo po prostu domki są bajeczne. Naprawdę, no w takim stylu, w takie, tak, wiecie, taki jest, tak urządzone, że naprawdę takie, wiecie, są sweet home po prostu. Tak, czuć się domowo bardzo.
Mama.
A gdzie ty te skarpety wyrzuciłeś? No i właśnie ten moment, którego się wyczekuję, przyjeżdżając nad morze. Ten widok. Oj, nie wiem, czy mnie będzie słychać, bo bardzo wieje dzisiaj mocno. <laughs> Ignacy!
Ty, mały!
Dobra, słuchajcie, wchodzimy do domku numer dwa. Tak, i wchodząc mamy kuchnię z salonem. Już zobaczcie, się tutaj urządziliśmy. O.
Dobra, idę się obmyć może, kurde, i ten, ubiorę sobie coś.
O, łazieneczkę, słuchajcie. O, wszystko pięknie, stylowo. Czarne dodatki. O, tutaj też jesteśmy <laughs> urządzeni. Dodatki właśnie czarne są. O proszę. Tutaj mamy stół, kanapa. Już dodatki widzicie w stylu boho, makrama. O, tak to wygląda. Proszę. Krzesło mamy fajne tutaj z tymi. Kwiatuszek był w ogóle pod schodami, ale my daliśmy tam naszą lodówkę i buty. Tak, o, Aleksander się wygrzewa. Mamy mebelki. O. No i po schodach idziemy i na górze mamy dwie sypialnie, czyli tak bardzo, bardzo podobnie jak w Sarbinowie. No proszę, tutaj się
Pokaż.
Pan prezes
Popatrz. Pokaż.
urządził.
Popatrz. Pokaż.
O, mamy tarasik taki z mebelkami.
Pokaż mi. Blisko. Blisko.
Przechodzimy. Że wam sypialnię pokażę. Bardzo podobnie tutaj w Sapinowie było, że można było jeszcze sobie ciuchy powiesić. No i właśnie mamy, mówię, takie dodatki w stylu boho. Kapelutek. Tu mamy <laughs> trzy mniejsze. I tutaj akurat rodzice moi. Zobaczcie, jakie fajne są te dodatki. Naprawdę mega, mega mi się to podoba. Szafeczka, no tutaj takie mebelki. O proszę, i tutaj no, kawałek do powieszenia rzeczy. No i my tutaj mamy naszą sypialnię z łóżeczkiem. Łóżeczko tutaj wypożyczane. E, tak to wygląda, słuchajcie. Oj, przepraszam, moja katanka. No i my tutaj też już urządzeni. Mamy odkurzacz na wyposażeniu, mamy deskę, mamy no, nożyczki, boże, e, żelazko, kolejna makrama i my mamy, słuchajcie, balkon. O, i tą ścieżką tutaj nasze domki są, a tutaj zaraz za drzewami jest morze, także mamy rzut beretem. No, tutaj jeszcze mamy kawałek właśnie basen i taki plac, to później wam ponagrywam. Także słuchajcie, no tak to wygląda. Domki są klimatyzowane. Tutaj też jakiś fotelik. Wszystkie dodatki, jak widzicie, boho, o. Bardzo, bardzo ładnie stylowo. No, ja uwielbiam taki styl, więc to jest takie w moim, bardzo, bardzo w moim guście. Piękne, jasne takie drewienko, naprawdę super. Już jak wam machnęłam, to moje nowe mani, które po prostu zmasakrowało mnie i moją psychę. Nie wiem, ile razy to było poprawiane, ogarniane i zmieniane, ale w końcu stanęło na takim czymś i niech tak już zostanie i nie komentujmy tego. Także my teraz chwilowo w domku. I jeszcze zastanawiam się, czy nie pójdziemy na lody, bo tutaj gdzieś na rogu są jakieś lody, więc może się wybierzemy. No i dzisiaj tak wiecie, spokojnie bardzo, bo jednak wstaliśmy o trzeciej, wszyscy to wszyscy są tacy lekko klapnięci, więc już może taki odpoczynek tutaj na miejscu. I ja sobie może wezmę, bo słuchajcie, wzięłam sobie laptopa z domu i przerobię wam vloga. Jeszcze nie z wyjazdowego, tylko tego poprzedniego. I wam tutaj wrzucę, bo mamy chyba Wi-Fi, z tego co, nie wiem, chyba Bartek mówił. Więc, no, więc mm, wygram filmik.
No i no, wgram wam filmik i żebyście mieli. A tem nagrywam sobie takie krótkie filmiki, coś tam będę kombinowała w domu, jak przyjadę, także no tyle. Jutro ma być podobna pogoda jak dziś. W poniedziałek ma być podobno bardzo, bardzo ciepło, chyba dwadzieścia dziewięć stopni, więc będzie plażowanie, chociaż jeden dzień chyba, bo taki jeden dzień zapowiadają ciepły. No, więc już słyszę, idzie, idzie mały za mną, także no, jak coś to będę wam tutaj nagrywała. Jak, jak wakacjujemy i odpoczywamy i to będzie taki totalny, totalny odpoczynek. Właśnie wybraliśmy taką miejscowość oddaloną od ludzi, żeby nie jechać właśnie w tłumy, tylko tak, żeby było. Cześć! Ignacy w falach się kąpał.
Daję tu do luleka sobie.
No to wchodź do łóżeczka. E, taką oddaloną totalnie, totalnie od, od miasta i w ogóle. E, no i
Mama, ja chciała na siebie lampę.
możesz. No, żeby tak, wiecie, odpocząć totalnie. Tutaj właśnie jest taki fajny, duży taras i ten narożnik taki w ogóle, hamak jest, także totalny, totalny chilli, totalny, totalny odpoczynek.
To mogę i ona świeci. I ona świeciła.
Taki mamy plan na te osiem dni. Przyjechaliśmy właśnie na osiem dni, wracamy w niedzielę. E, no,
Bo jak ona świeci.
wakacjujemy się, ale dzisiaj, dzisiaj zmęczeni jednak. Idziemy na plac zabaw, pokażę wam, jak to pięknie mamy. Ogólnie zobaczcie te skwerki. Wszystko takie, wiecie, przemyślane. Dużo zieleni. Żeby tutaj nie kręcić. Bo dzieciaki są, ale zobaczcie, tutaj mamy właśnie takie, taką miejscówę z takim małym ogródkiem, tutaj z placem zabaw. Tutaj leżaczki, a tutaj za szkłem.
Nagraj basen.
No, nagram basen, chodź pokażemy. I tutaj
Ale duży i ładny.
no właśnie za takim szkiełem, szkiełkiem, szkłem jest basen z wodą podgrzewaną.
Wodę.
Muzyczka. <laughs>
Nagrywaj.
O.
Uwaga.
Już! I tu zobaczcie, właśnie za chwilę ja wyląduję tutaj. O, tutaj do brodzika. Zobaczcie. Nie, taki klimacik, że hu, hu, hu. Dobrze się bawisz?
Kopań Cabana.
Tata,
<laughs>
Dolce Gabbana.
mowa mi się kampa, mowa mi się...
O, tak jest, tak, tak. Tak właśnie tak. O, tak jest, tak.
Tata Lili, jaka cię
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Przenoszę z leżaka na leżak, ale tutaj trochę w słoneczku. Patrzę, co ty umiesz, no. Ja w długim rękawie, w dresach, a dzieciaki w basenie.
Ja umiem kremana głową. A
<laughs> Dobra, słuchajcie, w sumie y, myślę, że z tego materiału zrobię jakiegoś właśnie vloga, także pożegnam się z wami, bo w sumie jest zaraz już powoli wieczór się zbliża, nie wiem, siedemnasta, osiemnasta.
ja robię treningi głową.
My będziemy tutaj siedzieć i chyba jeszcze właśnie podejdziemy tylko na te lodziki.
Ja robię treningi.
Także tyle. No, także zaczynamy, wakacjujemy się. No i coś tam będę sobie nagrywała, jak będę miała coś do pokazania, jakąś chwilę i w ogóle, także no. O, życzcie nam udanej pogody, żeby chociaż ze dwa, trzy dni były takie ciepłe, żeby można było, wiecie, faktycznie wejść do wody i <laughs> nie strzelać zębami. No, także trzymajcie się ciepło, kochani, i do zobaczenia. Buziaki, pa!